Siemaneczko, z tej strony Pan Bartosz, a to kolejny odcineczek z naszej serii pod tytułem Ojcowizna. I co na samym wstępie zostaw łapkę w górę oraz hashtag rzepak, a ja przypnę ci serduszko. No i co, czekamy na ziutka, bo dzisiaj taka fajna akcja będzie na kanale, że będziemy mucić sobie na dwa bizony. Bo Ziutek też kupił bizona. No przed chwilą do mnie dzwonił, że zaraz będzie, więc oczekujemy go. No ja mam rekordzika, zobaczymy, co on kupił. Mówi, że dzisiaj będziemy kosić na dwa, bo on chce się pokazać, co zakupił, co fajnego tam nabył. No myślę, że rekorda raczej nie kupił. Obstawiam 56. O, już chyba nawet jedzie. No i dobrze zgadłem, że 56. Super oczywiście. O. Ty światło w dzień zapalił, Bogol jeden. Czekaj, o, się nauczyłem przez tyle lat, się wsiada.
O!
Siema.
Siema.
Siema Ziutek.
Siema, siema.
Ty, no dawno żem się nie widzieli, ty jakoś tak wyszło, że no.
Kopa lat. No
Jeszcze po, o, nieważne zresztą, nie będę tu na wizji mówił, co tam się działo.
nie, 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 nieważne co z Kazimierzem się działo. Jak to się mówi.
Ta. Dobra, ty tu się wyrobisz, bo ty się wpakowałeś, ja nie wiem, czy my wyjedziemy teraz na dwa.
Jo, wyjadymy.
I dzisiaj ogólnie jedziemy kosić rzepak, tak jak się mogliście domyśleć po hashtagu.
No.
No stwierdziłem, że samemu bym nie dał rady. Znaczy dałbym radę, ale by to mega długo zajęło. A tak będzie fajna akcja, Ziutek się pokaże, przetestuje kombajn.
No, ten.
Bo u ciebie jeszcze mówiłeś, że zboża są niegotowe, tak? Że...
Nie, jeszcze nie, akurat ten bizon, co nie dopiero co świeżo sprowadzony, więc trzeba go przetestować.
Jo, dobra, ty, CB Radio tam na kanał 13 ustaw, bo widzę, że masz i jedziem.
To nie. W kabinie mam, w tej kabinie to jest.
I jedziem, jedziem, bo to nie ma co się pierdzielić. Dobra, szybko do bizona naszego wsiąść, ja mu pokażę, co to super. Niby header, znaczy co to rekord. O, dobra, nie. Słyszysz mnie?
Halo, halo, no.
Dobra, ty jedź, bo ty chyba trochę wolniej, co? Zobaczę, który szybszy. Ale dobra, czekajcie, tu się wyrobię. Wyrobię.
No to na drodze.
Oczywiście żaden bez tego, bez świateł, znaczy bez tych, co ja gadam, światło mam akurat. Żaden bez wózka, nie?
Bez wózka.
Jakby nas policja zatrzymała, to łomatko bosko.
Ty, no to mamy przypał trochę, no ale ciul, co będzie, to będzie, nie?
Częstochowsko. <laughs> No, ogólnie w tamtym roku kosił u mnie jeden New Holland. Pamiętasz tego szwagra, nie?
No to mój szwagier, no. Lewo, prawo?
Prawo, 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 prawo. Dobra. Kosił ten twój szwagier wtedy. No, ile on miał header metrów?
Jo.
Z 5?
5,5, 5,5 metra.
No to my mamy dzisiaj 8 i 40 centymetrów, nie? Prawie 8,5 metra.
No, no jo.
No to zobaczymy, w ile to skosił, nie? On tam kosił cały dzień chyba wtedy wojował z tym polem.
Ty, ale ty wiesz, że tamten to miał zbiornik, hu, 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 ile większy.
Pod 5 ton.
Ty, a ja już tam przyczepę postawiłem, nie? Widziałeś, jaką przyczepę kupiłem ostatnio 18, ale jeszcze nie widziałeś, zobaczysz.
Ty, to jak jeszcze tak, ty, jak kątem oka, jak jeszcze tam widziałem, jak wstałem, to coś tam jeszcze na tym iPhoniku się zobaczyło, ale tak, żebym widział, że no wiesz, jak to po pijanemu.
<laughs> Ale ci powiem, że piękna ta przyczepa, bardzo mi się podoba w porównaniu do autosanki, to chłopie.
Kiepsko. No, a ja już, a ja tą.
18 tysięcy litrów się mieści na nią.
No.
Ogólnie dzisiaj jest test, zobaczymy, czy ja bizonem na nią sięgnę, czy ja wysypię, nie? Ale raczej powinienem.
Jedziesz tyle samo co ja widzę na godzinę.
No, ty, myślałem, że szybciej, ale jednak tyle samo, nie?
No. Ja tam przetarg dziś wygrałem ogólnie, więc jest git.
A, słyszałem, że gospodarstwo kupiłeś po tym, co ja pamiętam jeszcze, jak od niego zgrabiarkę kupywałem, to chłop się tak chwalił, że tak się wzbogacił i chłop się rozwijał, a teraz się chłop zawija i...
Tak. Chłop zawisł na altance. No niestety no, nie udało mu się. No.
Ty...
Kaputa zbankrutował. No i przetarg był i akurat przywaliłem im sumę i już gospodarstwo jest moje, tam trzeba przeprowadzkę zrobić, ale tam ciągniki już stoją.
No, no, no. Ciekawe czy jakiś pól nie ma, bo bym szczerze jeszcze z 2 hektary sobie na gospodarstwo kupił. Bizon jest, trzeba się rozwijać teraz.
No, tam teraz to już ja czekam jeszcze na dostawę nabytków dodatkowych jeszcze.
Ja na razie po żniwach dopiero będę coś myślał, bo no na razie nie ma funduszy, ty, zostało mi na koncie 100 zł, to akurat mam na postawienie flaszki po robocie.
No, ale ty, na usługach akurat mam teraz, bo też miałem tam do zapisu, już do notesiku u mnie na przykład.
No ja też pewnie jakieś usługi będę robił, ale to dopiero jak u siebie skończę, wiesz?
Dobra. Dobra. No ja.
No dawaj.
Dobra, łogień mu.
Słyszysz ty mnie w tym bizunie, bo to strasznie głośno.
Ty, no jakoś słyszę, nie? Tak nie wiem, 4 chyba na godzinę trzeba będzie, nie można więcej.
Czekaj, ja to muszę te z tyłu porozkładać. Sieczkarnie. Ja paski tu pozakładam.
Kurna, ty tęgi ten rzepak.
Dobra. Ale się buja, aż się boję, co tu się będzie działo, nie? O, no i elegancko.
Ty tam zmniejsz trochę, bo pogubisz.
Ty, no czekaj. Nie, wcale aż tak nie leci do zbiornika.
O, cinizna?
No, trochę jo.
O kurwa.
A zaraz się dowiemy, ty, no, lipa fest. No ale...
Ach.
Ty, ale <laughs> chociaż duży areał, to widzisz. Widzisz, jaka przyczepa? Ładna, nie?
Ty, za duża jak dla ciebie. Jak na twoje sypanie za duża.
Nie.
<laughs> Burty zdejmij jedne.
Nie, no. Ty, ale zawsze czy z obornikiem, czy z czymś, chłopie, zwalasz jedną burtę, a nawet i może bez tego zwalania tej burty by się udało.
Ale tam u ciebie coś dudni, ty. Ja normalnie słyszę, jak te odrzepak taki ten twardy ci się z tyłu wytegaca, nie? Jak to mieli.
Ta.
Jobane.
No i twarde. Sieczkarnia lata po prostu, no.
Ale szczerze ci powiem, że no ładny jako tego bizona kupiłeś mimo wszystko. A bo ty też w ogóle w tym samym roku żeśmy bizona kupili. Co?
Ty, to jest ten akurat jak on się, z Danii był ściągany. To ten. Bo tutaj jest inna czy ze Stanów, o ile się nie mylę. Albo Dania, albo Stany, bo tu jest jeszcze inny ten, header ogólnie. Znaczy header, inny tutaj motowidło jest i sieczkarnia.
Poczekaj, poczekaj chwilę, poczekaj, poczekaj, poczekaj. A to nie jest po prostu starego typu? Mi się tak zdaje. Znaczy sieczkarnia to jest inna, jo, ale header to mi się zdaje, że to jeszcze jest.
Bo to są, bo te stare to jeszcze eksporty. Tamte nie były.
Nie, nie wiem, nie wiem, nie znam się tak szczerze.
Chociaż ciekawe, ile mi pociągnie, albo może trzeba by ten, no.
A wiesz co ja chciałem u siebie wziąć? Chciałem wziąć header większy, 5,2 metra.
No, no, no. Gdzie do tam do.
Ale ty, no myślę, żeby dał radę, nie? Ale no.
Komu by się chciał przepinać?
No, ale to weź to rozpinaj i w ogóle.
Ja zobaczę, ile sieczkarnia mi wytrzyma, bo to z tego, co tam gościu gadał, ona czasem potrafi w ciula robić, tak w chuja łaskawego, więc trzeba będzie przyjrzeć się, jak będzie lipa, to zadzwonię do szwagra, żeby tam zajrzał tam, czy jakieś sieczkarnie są na stanie w jego okolicach do bizonów.
Mówię. Znaczy ty też dużo rzepaku nie masz z tego co wiem, nie? Chyba.
Jak nie? Teraz to ojej, jest tego rzepaku.
Ja to teraz dopóki w krowy nie wejdę z powrotem, to ja będę rzepaki głównie leciał, nie?
Ja tam sobie
Właśnie, Ziutek, nie chcesz mnie tam pół hektara sprasować za flaszeczkę?
zobaczymy, na razie to muszę u siebie obkosić.
To ja ci pomogę, będziemy kosić wszystko. Łocie babka.
Ja tutaj tempomat ustawię sobie bizona tutaj na tym, żeby nie za szybko, żeby nie wywalał.
A tam, żeby to leciało do zbiornika tyle, a tam tyle co. No zaraz, zaraz, zaraz zobaczę, nie? Ile tam jest.
No tak u mnie sprawdzę.
O ty, ja już z 1000 litrów mam.
Ja mam 1600.
O, no elegancko. A ile ciekawe. Zobaczymy, który zbiornik się pierwszy zapełni, nie? Bo ja powinien mieć o wiele większy.
Mój pewnie.
Ile masz procent mniej więcej?
Połowa.
No, a ja mam coś koło 40.
No ale wiesz, ja zajechałem od tego, pierwszy tam.
Ja mam 1600, 1600, nie? Teraz dopiero.
Ty, ale ja pierwszy poprzeczniak, ten na pierwszy to najgrubszy.
Jo.
A tu jeszcze ci kapnę bok.
No, ty, my dookoła to zrobim? Chociaż raz? Zrobim chyba. O kurwa.
Ten.
Cię babka.
Tak, ja tam 6 tak na godzinę ustawiłem mu na wariatorze, nie?
Ja to tam lecę, ile fabryka dała. Musi, jak to mówi Szoko. Chuj, znaczy ciul, że tu, znaczy on tak nie mówi, ale on mówi, że na rotorze musi być, tak?
<laughs>
Ja mam klawiszowy, ale też musi być masa, żeby dobrze miało, tak? Dobrze chłopaki robią.
<chuckles>
A tam, trzeba szybciej skosić, będzie szybciej można opijać, że skoszone.
To by mi już mało, już kurwa, mi już przetankowali ostatnim razem.
A ogólnie jeszcze ten, tak teraz chwilę poważniej, to możecie pisać, czy w rzeczywistości już macie żniwa skończone, zaczęte, czy może jeszcze nawet nie myślicie o żniwach.
Tak.
U mnie dzisiaj pierwszy hektar poległ.
Kurwa.
W sumie tak spontanicznie wyszło, że wieczorkiem. Pojechaliśmy tam o 18, nie?
No,
Hektar został skoszony, jelo.
u mnie co jest ciekawe, że ja jeszcze swojego nie zacząłem, a już po ludziach koszę. <laughs>
Ty, no to chłop, który u mnie dzisiaj... Ty, coś się... Dobra, nie, no ty trochę pasek ustał ten, nie wiem, trzeba nasmarować tam te...
Pasek ci się przepalił?
Co, motowidła.
Nie, przypaliłeś pasek z kapcia. Kapcia spaliłeś.
No ten... Header się zatrzymał i mówię, matko bosko, Częstochowsko. Zaraz trzeba będzie na złom dzwonić. A tu 70 tysięcy za tego gruchota dałem, prawie 80.
Oj, tutaj u gór muszę podnieść header.
Dobra, jak tam trochę zostanie. Ja to tylko...
Ty.
Ale tutaj duże pole, nie? Ładne, bardzo fajne pole tutaj nam wyszło.
Ty. Ja to siałem w tamtym roku, więc no.
No, ale rzepak nie, rzepak ja siałem, wiesz? Dobra. Musi tam cię dupo nie trącnę? Nie.
Nie, kurwa, taka odległość, stary.
Ty, ja nie wiem, ja jeszcze nie mam takiego wyczucia do tego kombajnu, nie? Mimo wszystko, ty to tam kiedyś robiłeś w SKR-ach i w ogóle, to ty pamiętasz, a ja to tam...
Ty tam 60-kami słupy łamałeś.
O, jo. Kiedyś, widzowie, wam kiedyś historię opowiem, jak ja kiedyś w rzeczywistości mało 30 słupa nie skosiłem. <laughs> To był rozmach. Dobra, ty musi trzeba sypać, co? Bo nie będziemy jeździć tam i z powrotem.
To nie starczy, dobra.
Albo nie, dobra, dojedziemy do końca, ja polecę pociągnik.
Jo. Ja będę musiał do tego szwagra zadzwonić jeszcze.
Po co? A, o sieczkarnię?
Ta dogadać, kurwa, bo oby mi wytrzymała.
Nie wiem. Nie, myślę, że nie sikaj jak coś, jak ci nie wytrzyma, to się jakoś wyreperuje, wyspawa i będzie chodzić dalej.
To.
Pa, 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 biorę cię normalnie. <laughs> Nie no, żartuję. Ale troszkę...
No to ja już mu na wariator daję i jadymy, bo ja to na tempomacie.
Nie, ja tak o sobie bliżej podjechałem.
Op! Trzeba po kapciach dawać, hamuj, hamuj, bo zaraz zbiornik. No, jeszcze trochę.
To weź się podnieś. Ja dojadę do końca za ciebie, żeby mieć też 100% i...
No, zbiornik muszę odłączyć zaraz motowidła.
To weź, zostaw tu bizona. Ja dokończę do końca, a podjedź Ursusem, tam kluczyki w stacyjce zostawione.
Czekaj, bo kurwa muszę ten... Rurę.
Ale że momijaka. Toś to czarne złoto, nie, nie przywalę, nie przywalę. Te lusterka tu poustawiane, łoboż.
Coś ty musi jak kaleka.
Co się stało tam?
Nic.
Dobra.
Otwieramy, kurwa. Tu.
Ja mam ten nowego typu szurę, to wisz.
Gorąco w tym.
Ja to tylko tu wajchę klikam, mam wajchotronika.
Ty! Spokojnie, założę siłownik, to będę miał wajchotronika.
<laughs> A, no to nie jest drogi sprawa, nie? W sumie pompę trzeba by pewnie było i... Chociaż nie, no nie wiem. Czy w Bizonie wszystkie sekcje są wykorzystane. Rozdzielacz by trzeba było inny pewnie założyć.
Nie.
Też się nie znam na tych sprawach. Bo to wajchotronik i w ogóle. Dobra. Musi już koniec, ja już dalej też nie podjadę, nie będę się pchał.
No właśnie, tutaj ogarnę.
Ła, a mi, mimo że kabinę mam, to aż... O, okno otwarte. Aż mnie zaświerzbiało, jak mi wleciało tego syfu.
<laughs>
A wam mówię, widzowie, nie bierzcie kombajnu z kabiną bez tego. Bez
Klimy.
klimy, bo ja tu czuję już.
Ty to masz kombajn, który kabinę, to ja tu muszę se dołożyć. Nie, ja tu mam. Kurwa.
Jak ty pijany, jak ty nie wiesz, co ty go bijesz.
Kurwa, nie mam, bo tu z naglaki, ten nowy typ naglaka jest, kurwa, nie zauważyłem.
O. Okej. Dobra. Musi trzeba się wysypać. Zobaczę, jaki to zboże. Ty, no nawet, nawet.
Kurwa, ta przyczepa, ty też żeś pływał w niej.
No, ale duża, fajna, nie? Podoba mi się.
Nie.
Bardzo mi się podoba, ale pa. Dwa razy w koło przejechali, już jaki kawał, nie? Ty, co on tak długo sypie? A, dobra. Nieważne.
Nie odpaliłeś żmijki, geniuszu.
Nie, nie, nie o to chodzi. Chciałem zobaczyć, ile procent i klikałem o, nie? Żeby chudy włączyć. A jak klikałem o, to mi się rura składała.
Aha.
Dobra, ja zrobię taki myk, że w sumie to pojadę od bezpoprzeczniaka, bo to muszę dokończyć to, co zacząłem. Och, ale to fajny widok, nie?
Kurwa, wpalnik przede mną dał.
To.
Op.
Dobra, tam zostanie trochę to.
Dobra. Jak tu normalnie poezja. Nie koszenie, nie?
Jak ty normalnie tańczysz tym bizonem zamiast kosić.
Ale idzie to. Idzie robota. Ja sam to bym 2 dni kosił.
Ech.
No w sumie, ile taki bizon ma wydajności dziennie? Tak w realu, nie? Z 6 hektarów może?
No to zależy jak to kosi, nie? Bo to kombajn.
Jakie zboże też, nie?
No zboże, ziemia i kombajnista jakie ma, wiesz. Bo ten co nie umie ustawić kombajnu, to kurwa dużo nie skosi.
Wiem, że ten co u mnie kosił dzisiaj 4 chyba skosił hektary. To, no to tak... Nie wiem, czy on cały dzień kosił, nie? Ale tak o której tam zaczął i w ogóle. No nawet nie jest zły wynik.
No ja... No u mnie na New Hollandzie to już kurwa z 30 hektarów.
Dziennie?
No około, jak jeszcze ludzi mam do cięcia.
Ty 30. <laughs>
Dzisiaj miałem nockę mieć ogólnie, bo tam klient, jak rosy by nie było, to bym po nocce dzisiaj jeszcze siedział, ale tak to rosa wlazła, no i ciul, nie da rady, więc zjechałem na pauzę, zsiadłem i odpoczywam.
O. Ja to ten... Ja to się trochę nawet cieszę, że kombajnu nie mam, nie?
Szczerze, jakbyś zasiadł za takiego New Hollanda TC, oj, to byś się już cieszył.
No tak, tak, ale wiesz, na mój areał żadnego większego bym nie kupił, nie? Tylko kupiłbym pewnie bizłoma, nie?
Są na...
Albo jakiegoś ten.
Ale są tak na hydrostacie. Są jak...
Ale mimo wszystko nie chciałbym, bo to... No, znaczy są ładne sztuki, tak? Ale większość to tyle przeżyła, że to zrobić, żeby to jeździć kosiło, a nie stało na polu i udawało, że kosi, to...
Zagłęb się w modele bizonów, to znajdziesz takiego, co już były na hydrostacie, jeździły, kosiły i są to młode roczniki.
Nie wiem. Nie chciałbym na razie na te moje 6 hektarów, co mam zboża, to wolę usługę wynająć i mieć spokój.
No ja mam 4.
Chociaż znam no, faceta, który też ma 4, nie? I ma kombajn.
Co? No ja mam też 4 hektary, mam kombajn.
A znam, znaczy nie, czekaj. A znam faceta, który ma bardzo dużo, a nie ma kombajnu.
No. A ja 4, 2 pszenicy, 2 hektary żyta i mam.
Co? Czekaj, co w tamtym roku nagrywałem chyba? Jo, rzepak właśnie cięcie w realu u mnie. No to chłop jedne pole ma największe tutaj w okolicy. Coś z około 20 czy 30 hektarów, nie? To jest, ja takie pole jak na Podlasiu dla mnie to jest wielkie.
No.
A pewnie wszystkiego ma bardzo dużo. A wiesz, wynajmuje kombajn. Nie ma swojego kombajnu. Ma wszystko inne oprócz kombajnu. Nie wiem.
Kurna, ciągnika niezgaszony.
Ło.
Ropę ci pali.
Ty, no czarne złoto to tam niech se popali trochę.
No, stać go.
Jo. Ło, ażem zrobił.
Dobra. Trochę tu zostało jeszcze. Zobaczę, ile mam odcinka. 18 minut. Ty. Ja to ci proponuję, tak jak... Tak po bożemu to ci proponuję, że jeszcze skosimy zbiornik. Ja sobie zrobię miniaturkę. I jutro nagramy do ciebie.
Okej. O Jezu, bo się rury! Prawie uważaj! Kurwa, patrz w tej kabinie ślepoto, a nie.
Ja żem zapomniał, że ja tu rury mam. Czekaj, czekaj, ja wywinę sobie. Dobra. Ja...
Prawie by zajebałby prawie.
Mógłbym złożyć, ale tam nie będę siłowników przemęczał tam. Siłownik nieszczelny olej spierdziela. <laughs>
No kurwa, żeś rupa kupił.
Dzisiaj ten...
Takiego.
Dzisiaj. A lepiej nie będę tego na wizji mówił. No w sumie nie będę się pogrążał. <laughs>
O Boże.
Ty. Niepopryskane od chwastów. O kurwa, zapomniałem. Czekaj.
No, kurwa, oszczędny jesteś.
Ja tak patrzę tu w okienku, że tu mało procent chyba tam w zbiorniku. Bida, zdyndzo.
No jeszcze jedno kółko zrobimy, wysypię mi po ptukach.
No. A, bo nie no, wysypiemy jeszcze po jednym, to ci zostanie jeszcze sporo na odcinek.
Jo.
O ty takie... Też będziesz chciał coś koło 20, czy nie?
No, pewnie ta, żeby coś ukosić, nie?
Jo. W tym odcinku ja z tyłu, w następnym odcinku ty z przodu. A też w następnym odcinku...
Ja zawsze z przodu.
Też w następnym odcinku pewnie będę musiał jechać i te zboże sprzedać, to będziesz pewnie musiał chwilę sam pokosić.
<clears throat> Zawsze. No to będę ciął.
Ej.
Powoli jakoś.
Co jest? A nie, dobra.
Ale co?
Myślałem, że ty takie rzepak, to masz te placki, nie? Myślałem, że też to kosi, ale jednak nie.
Uschnął.
Jestem ciekawy, jak właśnie straty plonów w tym w 22 wykonają. Ogólnie, widzowie moi ulubione, nagrywamy to za 6 minut 23.
Nie wiem.
Jesteśmy wszyscy zmęczeni, bo wszyscy z pola powracaliśmy.
O. W sumie tak ja to zmęczony trochę patrzyłem ciągle na header, czy to jeszcze jak Murzyn wróciłeś, więc no. <laughs> U mnie to kabina z klimą.
No ja to wróciłem jak murzyn i zmęczony do tego, że jeszcze trzeba było stodołę posprzątać. Worki poprzewozić. A to jednak tylko się wydaje. Ale jednak jak trochę tych woreczków...
O! A patrz, zaskoczył.
Ty uważaj, rura!
Wiem, wiem, wiem. <laughs> Ja nie ty. Ja mam wyczucie.
We tu Ursusem podjeźdź może, co? Bo będzie fajnie do miniaturki.
Kurwa.
Znaczy, dobra, to ja podjadę, tylko tak podjeźdź bliżej, nie?
Tego...
Żebyśmy nie jechali.
Ty lepiej uważaj, bo rury to wiesz jakie są tutaj, to wszystko jest na styk. Mówiłem ci, kurwa, zmniejsz te burty, bo urwiesz rury. Nie tam, mądrzejszy jesteś.
Mnie jest potrzebne. Ja płaciłem, ja wymagam, tak?
A,
Ja płaciłem za wszystkie konie w Ursusie, będę używał wszystkich koni w Ursusie i mnie tu nie wkurwiej.
i tak 4 zdechły, 4 kobyły.
Cicho.
<laughs> Wiem, bo ja tego ruparzem składał. <laughs>
<laughs> O ty.
Żem kurwa wymieniał w nim te od sprzęgła cylindry.
Dobra. Ja to tu stajem. I... Czekaj, ale może bym włączył jednak ty. Jednak nie chcę go gasić.
To zgasiłeś go?
Czekaj, ja tu se wyjadę. Albo nie, w sumie ja podjadę tu, a ty wywiń tak, żebym wiesz, żebym pomiędzy wjechał i żeby się z dwóch od razu wysypało.
No tak, tylko że tu jest na centymetry.
To czekaj, to ja najpierw podjadę przyczepą. O, ale ja nie elegancko gram, tepnąłem się przez przypadek, ale mnie zwyzywają w komentarzu. <laughs> Będzie rip.
Tępy.
Będzie, kiedyś był rip Thanos, teraz będzie rip Bartosz i chuj.
Trudno.
<laughs> Serio na centymetry.
No.
Ole logo miałam.
Ja dyży.
Musi się zapisywało. Ole miniaturka, ocie była łapka. Ho, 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 o, ho, ho. Ja ci mówię, ale ci mówię.
Polej mi piwo.
Jak to, nie można. Jutro trzeba do roboty jechać.
<laughs>
A ja mówiłem. A jednak mój szybciej wysypł. A nie, ty podjechałeś trochę później.
O! O kurwa. <laughs> Lepiej tu przyjdź.
Ile tu jest? O, jak ja się będę w tym po nocach kąpał, nie? Ja będę tylko tak, jak ten makwacz do kasy, to ja będę tak do szepagu, tak. Nie? Jak?
Ty, szkoda, że cena rzepaków w tamtym roku 2500, w tym tylko 1500. <laughs>
Nie denerwuj mnie, tak? Ale ile tu już mamy? O, 13 tych i litrów, tysięcy. O, cię babka.
13 ton.
Pa, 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 jak rusza, nie? Ale nawet nie zamieli.
Ty, ale z dwoma takimi bym tym się Ursusem już bał jechać, nie? Już hamulce to tam nie działają, nie? Dobra. Ja się z wami żegnam razem z Ziutkiem. Do następnego odcinka, cześć i pa, elo.
Siema.
Zapraszam również do Ziutka, u którego pewnie jutro będziecie mieli odcinek, bo jak ja to wrzucę na jutro, to on to wrzuci na pojutrze.
Tak. Tak.
Dobra. Bonjour madame, siema.
Goodbye appetite.
Udanych żniw wszystkim. Siema no.